Jo, siemanko widzowie, z tej strony Rokity, dzisiaj gramy w GTA 5. Trochę już pograłem w tą grę, powiem szczerze, bardzo mi się podoba, ale nie wiem, czemu kupiłem ją ile? 2 lata przed GTA 6, no ale dobra, bywa. Zagrajmy. Powiem szczerze, że podoba mi się to gra, ale niektóre misje są skomplikowane, ale ja chyba do takich jeszcze nie doszedłem. No może poza jedną misją u Trevora, której nie potrafiłem przejść, bo na przykład, nie wiem, próbowałem wejść przez drzwi, a te drzwi były drzwi otwarte, ale była tam jakaś niewidzialna ściana, nie mogłem wejść, to nie wiem, jakiś, tam mógłby być błąd. Dobra. Gramy, teraz jesteśmy Trevorem. Dobra. Chodź, Trevor. Gdzie mamy auto? Trevor, przyjechałeś tu bez auta? Jaki debil. A nie, jest jakieś. Może nie nasze, ale zbiorę. Najwyżej będę miał jakieś gwiazdki, nie wiem. Kilka gwiazdek najwyżej będę miał. Ale dobra, jedziemy.
Jedziemy, klamy, klamy. Tego nie ma.
Jedziemy, jedziemy dalej. I teraz mnie zastanawia jedno. Czy pojechać do czaszki,
Jakub Kołodziej taki był? Mhm.
do znaka zapytania, czy do B. Do B. Ale może... Bo co to? No bo do tego. Czyli to chyba pojedziemy do czaszki. Rzeźnia A to nie. To, znaczy wiem, że Trevor lubi rzeźnię, ale nie chciałbym w dzisiejszym odcinku tak od razu rzeźni robić. Pojedźmy do B. Najwyżej zaraz zabierzemy kolejne jakieś fajne auto. No. Jedziemy dalej. Na zakręt. Dobra. Poczekajcie chwilę. Dobra, gramy dalej. Jakby to powiedzieć, ostatnio grałem bardzo dużo w Fortnite, a nie tylko w GTA, więc no mogą też wpadać odcinki z Fortnite, ale to nie na moim głównym tym koncie w Fortnite, tylko że wiecie, no na normalnym koncie takim, które założyłem dopiero, nie wiem, 3 dni temu. Może tak.
Dobra, teraz skręcamy sobie. O, ja na przykład nie lubię jeździć z włączonym radiem. W żadnej grze nie lubię mieć włączonego radia, bo te piosenki mi jakoś nie pasują do gry w ogóle. Wolę sobie czegoś samemu posłuchać, ale teraz, no wiecie, nagrywam, to nie posłucham. Hop, gdzie się wpychasz, czarna małpo? Jedziemy dalej. No jeszcze mamy z 2 kilometry. Nie no, więcej. 3, 3, 2,5 zaraz będzie. Nie, nie. O Boże, ja taki debil. Ale bym sobie chętnie mu postrzelał. Nie, nie, nie chcę tego robić. Bo chcę dojechać po prostu do B. Ale mogę zrobić taki odcinek, że będę zabijał policjantów i będę miał 5 gwiazdek, no nie? Ale to później. Nie, nie teraz. Może jutro. O, jedziemy dalej. Człowiek na zebrze. Mogę sobie rzucić. A, rzucimy. Co nam szkodzi. Jak odjedziemy, to wtedy wybuchniemy. Bo ja wiem. Słucham? O matko boska. On i za mną jechał, ale typ. No nie, i pewnie wydam z 5000 na lekarza, no nie? Tak jak zawsze. No wiedziałem, no on jest bogaty, to co się dzieje? Chodź. O, dawaj auto, dawaj auto. Wyciągam pistolet i dawaj auto, dawaj auto. O ty szmato. Wywalać te dziwki. No wywalaj szmato. Co ci ludzie jacyś pijani są w tej grze. Idziemy dalej. To nie tak, że przed chwilą ukradłem komuś auto. No nie, i to... Myślałem, że tam była policja, no nie? No dobra, jedziemy dalej. Ostatnio dopiero Trevorem zagrałem i powiem szczerze, Trevor to jest chyba najdziwniejsza postać. Nie wiem, może go dużo osób lubi, ale mi jakoś nie przypada do gustu. Nie wiem, może to gust właśnie, może to, nie wiem, jakieś zainteresowania podobne, ale mi jakoś nie przypadł do gustu, wolę Franklina. Franklin to jest chyba, nie wiem, najlepsza postać w tej grze. Nie wiem, to większość pewnie osób tak uważa. A jeżeli chcielibyście na przykład GTA Online z kolegami, to musicie dać mi znać w komentarzach. Jedziemy przez kręte dzielnice. Kręte dzielnice, przez kręte dzielnice.
Dobra, jedziemy dalej. W ogóle po tym odcinkiem też możecie pisać pytania, bo chciałbym zrobić Q&A. No i to tyle, no. Co ja mogę powiedzieć dalej? Jedziemy dalej po prostu i tyle. Oj, nie zauważyłem zakrętu. I hop, no.
Oh my purse.
I jedziemy dalej. Wiem, że ja jestem bardziej chłopem, który nagrywa shortsy. I wiem, że większości z was pewnie się nawet nie podobają, no ale co, nagram dla was GTA, może coś tam dla was wsiądzie, nie wiem, może polubicie, może bardzo was kręci taki content. I no, wiecie jak jest, dobra. Już zaraz jedziemy, ja tu sobie chwilę postoję, popatrzę na ludzi. O, możemy jechać dalej. Dobra. My parkujemy. To na pewno tutaj?
Oh my purse.
Co ja mam wejść do środka? Tak się wbić do środka.
Oh my purse.
O! Zapomniałem, że mam pistolet. A wbij. Aha, świetnie, idziemy naokoło. I jadymy na świry. A na górę? Nie. Chyba. Najwyżej będę musiał... A, skok. Muszę skoczyć na górę. Dobra, lecimy dalej. No ja nie mogę. Co ja mam wejść tędy? Aha, wróć jako... O matko boska. To jedziemy tam Michaelem jednak. Boże. Ja nie wiedziałem. Nie wiedział, ja nie chciał. Co on ogląda? Czemu on ogląda jakieś chińskie bajki? Michael, weź się za siebie. Parkinson. <laughs> Nie wiecie, o co chodzi. Klasowy mem. O, bierzemy auto tej jego żony. No, jedziemy do B. Tracy, o, to jest jego córka? Tak, to jest jego córka. Zmarnowałeś mi życie. Nie, nie, nie.
Właśnie. Ale z niego jest dupek. No wcale nie uratował córki przed tym, żeby jej nie molestowali, no nie. Ale z niego jest dupek. Uratował córkę przed molestowaniem. Dobra, włączmy sobie. No, bo chociaż nie, ja już tam dojadę bez... Wiecie czego. No co idioto robisz? Nie widzisz na lusterku, że jadę? A nie, chwilę, ja chciałem pokazać faka, a nie broń. Tobie też. Tak na wszelki. Chodź tu, czarna małpo. Ups. Jakby co, to nie było rasistowskie. Bo ja nazywam wszystkich czarną małpą, okej? To nie miało być tak, że wiecie, no do tego czarnego. No akurat tak się złożyło, nie zauważyłem koloru skóry, kiedy go przejeżdżałem. O, fuck you! O, wy czarne małpy. O kurde. O ty czarna małpo. No ucieka, no. A w tą stronę. Chociaż nie, w tą. Nie wiem, w którą stronę jechać. Patrz, czerwone auta same są w tym mieście, nie? Kolejne czerwone auto, no wy to widzicie. Ja nie mam żadnych omamów, ani nie. O, czarne w końcu. Czarne, fuck you. Czerwone, fuck you. Jakieś jeszcze auto, któremu mogę pokazać fuck you. O, białe, fuck you! No, jedziemy już do końca misji. No dużo tego czasu zmarnowałem, przyjeżdżając tu Trevorem, bo nie wiedziałem. O, zaparkowaliśmy jeszcze ładnie. I biegniemy. Wow. Patrzcie, przy okazji tutaj, patrzcie, jaki parkour. O. I teraz... No wywalaj mi z drogi. Wiadomo kto. Grubasie. Wow, ale jump, ale jestem czarną małpą. Czerwona małpa, czarna małpa. Wszystko na raz. Ktoś tu siedzi? Halo, czarnuchy. Czy ja muszę wejść na górę? Nie, muszę skoczyć. Coś tutaj.
Tak? No, tutaj mi pokazuje. Czy mogę wejść do środka? Może na górę? No skomplikowane, no ja nie rozumiem. No wejdźmy na górę. Może się uda. No i B. O, jest tu! Jak tam? Tak dobrze, jak można było. No coś tam, ale nie mam dobrych wieści. Nie rozumiem, o co ci chodzi. Wiem, że tu odrobiłeś pieprzonego jubilera. Davey, poważnie, coś ci się ubzdurało. Się. Przyznaję się, to moja sprawka, możesz mnie aresztować. I wiesz co? Życie mi wtedy uratujesz, bo wywołałeś wilka z lasu. Co wykrakałeś, Trevor? Parę dni temu, ale o niczym w zasadzie nie rozmawialiśmy. Ale jeśli chcesz mnie wypytywać, dlaczego nie gryziesz gleby na południe od kanadyjskiej granicy, no to mamy problem. Chwilę w tym połóż. Dobra, pomiję to, nie chce mi się tego słuchać. Czemu jesteśmy w worku? Co będą nas separować? Ale go dusił. XD, wróciłem z martwych. Co on będzie? Myślałem, że na golasa będzie. No i w tył główki. Pięknie. Teraz budzimy.
Nie ważkiego.
Teraz to nie ten. To wychodzi na to, że nie można oceniać trupa po ewidencji. Dave. O szmaty, nie zauważyłem ich. Dobra, koniec tego. Giń. Jeden. Teraz szybko pod ścianę. Wynoś się, wynoś się. No kurde, nie mogłem strzelić w główkę, bo się tak... Tak na wszelki wypadek. Jaja. No, nie uchylaj się, chłopie. Jeden bongo w oko. Jeden bongo w oko.
Podbijaj bliżej. Op. Ale szmata XD. Co ty myślałeś, że ten problem ma zniknąć? Gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz, synu? O, teraz widzę kropkę. A, no dobra. Ile was tu jeszcze czarne małpy jest? Czarna małpa. I teraz... Aha, zryce. Co? No ja nie mogę. Dobra, widzowie, teraz to robię bezpiecznie, nie tak, że od razu podbijam. Dobra, znaleźliśmy czarną małpę. Biegną tu, biegną tu. Szybko chowaj się. Dobra, widział mnie. Czarna małpa. Chodź tu. Nie uciekniesz przed sprawiedliwością. Oni myślą, że co, że ja ich nie widzę? Idiota. A pan gdzie ucieka? A ty szmato, z tej strony? Och, ty szmaciarz. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Leż szmato. Dzida. No, czemu miałem taki zblurowany ekran? Tutaj ktoś jest. Wiem, bo czuję to. Czuję to. O, tutaj jest. Dzień dobry. O kurde, walony z tej strony. No nie ruszaj się. Czarna małpa gdzieś uciekła. Nie strzelaj do mnie stamtąd. Nie oddawaj mnie, Jagoda. Dobra, musimy wejść przez drzwi. A nie, on sam do nas wejdzie. No, wyjdź stamtąd, czarnuchu. Po prostu właśnie, dajcie mu wyjść. Zostawcie mnie w spokoju, ja nie jestem w to wplątany. On nie chce. No, co? Po co on w ogóle się respił nagle w jakimś gównie w szpitalu? Zrespił się w szpitalu i chce, żeby go wypuścili. Dobra, raz, dwa, trzy. No kurde. Czarną małpą. Kolejny? A nie, bo on nadal żyje. Skręcaj się. Wiedziałem. Dajcie mi wyjść. Dajcie mi wyjść. Gdzie tu jest wyjście? Gdzie tu jest wyjście? Tutaj?
To czarna małpa. A ty co tu robisz? Plum, strzał w główkę. Złapię wszystkie. Mam nadzieję, że tu nie będzie... A! Musiałem się mylić, nie? Nie ruszaj się, bo cię strzelę. Mówiłem, że masz się nie ruszać, ale ja zużyłem prawie wszystkie strzały. Wbijam się na pełnej bombie. Mateusz Bombała. No. Aha, teraz mam... Zostaw mnie! Zostaw mnie! Nie wstawaj jeszcze, czy Aha, on ucieka.
Lubię się mnie.
Albo... O nie, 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 mam za mało życia. Muszę chwilę poczekać, bo ja nie chcę umierać. Nie teraz, jestem już za daleko. Jeszcze na górę. Ale Michael to silny jest. Jak tak przeżył. Uciekamy przez okno, czy idziemy do tego zielonego chłopa? Ej! Nie, no dobra. Chodź tu, czarnuchu. Jeden zabity. Dobra, mogę uciekać. Uciekam. Nie obchodzi mnie to. Nie będę się z nimi bił. Uciekaj! Szybko. O Boże, będzie skakał z okna. Do kosza na śmieci. Ale na plecy, jaki debil. Gdyby tam nie... O kurde, ale zakrwawiony. Auto masz. O kurde, patrzcie, co ja mu zrobiłem. No wsiadaj! No wsiadaj! Czemu on nie chce wsiąść do auta? Pomocy? Halo? Dawaj mi auto, dawaj mi auto, dawaj mi auto, dawaj. Auto mi, ła, bo ja chcę uciec stąd, bo ja chcę uciec stąd, dawać. Nie strzelaj do mnie z tego... Widzowie świadkami, ja nie mogłem wsiąść do auta. Szybka herbatka.
O mój
Jeszcze raz. Wsiadaj do O, a teraz nagle mi wsiadł. No nie, świetnie, świetnie. A może byś zaczął uciekać. Dzięki. KS. Nie no, zaraz zacznie się rzeź.
Czemu tym autem się tak trudno steruje?
Oh my palace.
Pa, jeszcze przejedziemy jakąś rudą, wiadomo co. Gdzie mam uciec? Ała! Nie, nie w dupę. O nie, zostaw mnie. Oni, Chan, potrzebują cię. Nani? Zostaw mnie. Bo was zabiję. Ała, ała, ała. Zostaw. Nie, no dobra, nie. Kurde. Nie, to biorę to drugie auto. Myślę, że nim będzie lepiej. Odpalaj to auto szybciej. O, bo to nie jest takie wiadomo jak. I teraz uciekamy w tą stronę i teraz w tą stronę. Bo oni mnie dogonią, więc teraz w tą stronę. I czarne małpy powinny mnie zaraz gubić, bo mnie już nie widzą.
Przestań się drzeć. Albo
Nie, on zaraz zawróci pewnie. Więc ja wjeżdżam sobie tutaj. Na PC. Pa, pod nimi przyjadę. A jestem mądry. I na tory. I ucieczka, ucieczka, ucieczka. I tutaj. Żeby mnie pociąg też nie widział. Znaczy ten helikopter. No i czekamy.
wszystko się mieni.
Mam nadzieję, że mnie nie zauważą czarne małpy. Dobra, zgubiłem ich. Franklin! To on już mnie Franklina? A bo to jest teraz. Myślałem, że to jest przeszłość. Wszystko się mieni, jest kolorowe, kolorowe. Proszę. Dobra. Jakiś Dave. Wszystko się mieni, jest kolorowe, jedziemy dalej, jedziemy. Nie miejcie do mnie o to żalu, że zginąłem tyle razy. Nie gram tak długo w tą grę. Też trochę mi brat poprze. O kurde, widzieliście to?
Gonna take a trip. A long trip. What the fuck is going on here? Thanks, all right?
No.
You know, I told you I didn't like people.
No coś tam, że zna pewnych ludzi, Fedziu.
They knew me You do? Yeah, the other made a couple
No tak, tak. No mają go na oku.
I got so many stories I can't even keep them straight. I'm full of shit. Yeah, but your full of shit got me a lot of pay. One scoring with you, you done made more money than I ever did hustling. Yeah, I mean, I'm a great thief, but it's other shit that I ain't got figured out. So what's the deal, man? What's the deal with the bureau, man? This clown, he's okay guy, fucking cocksucker. We did a deal a long time ago. Didn't go quite the way it was supposed to.
Herbatka.
One guy got killed, so I had to go into kind of an informal witness protection program. He helped me, I gave him the old secrets of his. Everything was cool.
Aha. Tyle? No dobra widzowie, to byłby na koniec dzisiejszego odcinka. A ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!